Dzień dobry, zapraszam Was na lekcję geografii. Ponieważ dawno się nie widzieliśmy, to postanowiłam, że dla Was coś nagram. Dzisiejszy temat to wielkie odkrycia geograficzne. Także zapraszam Was na podróże przez pierwsze podróże geograficzne. Już te pierwsze podróże odbywały się w X wieku i ponad 1000 lat temu już Europejczycy wiedzieli o tym, że istnieje Ocean Atlantycki, Indyjski, wiedzieli, że istnieją kontynenty takie jak Europa, Azja, Afryka. No i tymi pierwszymi śmiałkami, którzy odważyli się wyprawiać na takie dalekie podróże, to byli wikingowie. Wikingowie mieszkali na Półwyspie Skandynawskim. Ten Półwysep Skandynawski Wam tutaj obrysowuję. Dzisiaj należy do niego Norwegia, Szwecja. Tutaj mamy Półwysep Jutlandzki, czyli Dania. I widzimy, wikingowie wyprawiali się na bardzo dalekie podróże. Oni nie pływali tylko tutaj, tak jak widzicie, po Morzu Bałtyckim, ale przez Morze Północne, Ocean Atlantycki przeprawiali się dalej. I widzimy, że dopłynęli nawet do Półwyspu Bretońskiego, Iberyjskiego, Apenińskiego, Bałkańskiego, a nawet na Morze Czarne, na Krym. Niewielu z nas też wie, że dotarli nawet do Ameryki Północnej. To właśnie oni, wikingowie, jako pierwsi dostali się właśnie na te wschodnie wybrzeże Ameryki Północnej. Oni jeszcze wtedy nawet nie wiedzieli, że to jest nowy ląd. Dopiero późniejsze wyprawy nam to będą pokazywały. I tutaj na tej mapce też kolorkami macie dokładnie pozaznaczane, gdzie, jakie tereny zostały objęte przez podboje wikingów. My przechodzimy dalej. Kolejny wielki odkrywca to wenecki kupiec Marco Polo. Tutaj mamy Włochy, ponieważ Wenecja znajduje się mniej więcej w tym miejscu. Wenecja oczywiście kojarzymy z tymi pływaniem gondolami po wodach pomiędzy tutaj kamienicami, pomiędzy domami. No i ten wenecki kupiec Marco Polo wybrał się na taką wielką wyprawę. A jego wyprawa trwała aż 24 lata. Rozpoczął ją w 1271, a skończył w 1295. On wyprawił się w tą drogę, drogą lądową. Dotarł aż do stolicy Chin, do Pekinu. Następnie w czasie jego wyprawy musiał pokonać wielkie, bardzo wysokie góry, które nazywały się Pamir. Góry Pamir znajdują się w środkowej Azji. Następnie Marco Polo dotarł również na wyspę Jawę do Indii i tutaj mamy pokazaną, gdzie znajduje się ta wyspa Jawa. Jawa znajduje się na Indonezji.
Tutaj macie Jawę, obok jest Sumatra, powyżej jest Borneo. Na morzach międzywyspowych, między innymi tutaj mamy Morze Jawajskie, a jak wygląda Jawa, macie pokazane na zdjęciu. Dzięki wyprawom Marco Polo zostało sprowadzone z Azji wiele towarów, między innymi przyprawy, bo po te przyprawy bardzo wielu podróżników miało w swoim celu podróży. I takie przyprawy między innymi jak pieprz, który jest dzisiaj przez nas bardzo chętnie używany. Mamy goździki z Azji. Zostały również przywiezione takie przyprawy jak cynamon, gałka muszkatołowa. Kolejne wyprawy, przechodzimy teraz już do Portugalii. Portugalczycy również wykazywali ciekawość świata i był taki podróżnik jak Vasco da Gama. On z kolei drogą troszeczkę krótszą, ponieważ on opłynął tylko Afrykę, między innymi w czasie jego wyprawy został odkryty przylądek Igielny w Afryce. Następnie tutaj opływając wybrzeże Afryki dociera do celu swojej podróży, czyli do Indii, skąd właśnie też te przyprawy chciał przywieźć, ale i nie tylko. Kolejny bardzo słynny podróżnik, tu już mamy na myśli Krzysztofa Kolumba. On z kolei był Hiszpanem. I Kolumb powiedział bardzo takie ciekawe zdanie. Nigdy nie uda ci się przekroczyć oceanu, jeśli nie masz odwagi stracić z oczu brzegu. No i Krzysztof Kolumb ten brzeg stracił, odważył się i wypłynął w swoją daleką podróż. Tych podróży udokumentowanych było aż 4. No i oczywiście Krzysztof Kolumb, pewnie tak jak pamiętacie, dotarł do Ameryki. Ameryka dla Kolumba to były Indie. On myślał, że już dotarł do Indii, no bo pewnie płynął długo, bardzo długo. Kiedy wypłynął z Hiszpanii, to ta podróż na tyle długo trwała, że docierając do kontynentu myślał, że dotarł do Indii. Dlatego mieszkańców nazwał Indianami. Kolumb dotarł do takich wysp jak Bahamy, Haiti i Kuba. Dopiero kilkanaście lat później Amerigo Vespucci, kolejny podróżnik, udowodnił, że to nie są wcale Indie, a inny kontynent. I na cześć właśnie tego podróżnika ten kontynent nazwano Ameryką.
Kolejne podróże to podróże portugalsko-hiszpańskie. Tutaj mamy przede wszystkim na myśli wyprawę Ferdynanda Magellana. W 1519 roku się zaczęła ta wyprawa, skończyła się w 1522 roku. Ferdynand Magellan to był portugalski żeglarz, on miał do pomocy 5 hiszpańskich żaglowców. I oni tą wyprawą udowodnili, że Ziemia jest kulą. Jak to się wydarzyło? Po prostu wypłynęli z Hiszpanii, wypłynęli na zachód i kiedy płynęli przez Ocean Atlantycki, dotarli tutaj do wybrzeży Ameryki Południowej. Następnie pomiędzy Ameryką Południową mamy tutaj taki przesmyk na końcu Ameryki Południowej, taki przesmyk, takie wody, przez które przepłynął Magellan i na cześć nazwano ten przesmyk cieśninę Magellana. Następnie wpływają na Ocean Spokojny i tutaj okazuje się, że ocean wygląda jak tafla jeziora, był tak spokojny, że właśnie Magellan nazywa te wody Pacyfico. Pacyfico po hiszpańsku to spokój i właśnie Pacyfik dzisiaj inaczej nazywamy Ocean Spokojny. Notabene ten Ocean Spokojny wcale taki spokojny nie jest. To jest jeden z bardziej niebezpiecznych akwenów. No i płyną, płyną przez ten ocean. Oczywiście gdybyśmy mieli tutaj globus, to moglibyśmy go obrócić i teraz okrążamy sobie tutaj Ziemię z tyłu, tam przez ten cały Ocean Spokojny płyniemy i wypływamy w tym miejscu, płyniemy dalej, dopływamy do Filipin. Tutaj są wyspy. Te Filipiny zapamiętały się w czasie tej wyprawy Magellana bardzo przykro, dlatego że tutaj na Ferdynanda Magellana napadają tubylcy. Magellan zostaje tutaj zamordowany 27 kwietnia i w 1521 roku ta wyprawa kończy się tragicznie. Ona się jeszcze nie kończy, dlatego że część załogi, która przetrwała, a przetrwało ich bardzo mało, wycieńczeni, wracają do Hiszpanii i właśnie tutaj przez tą wyprawę udowadniają, że można wypłynąć na zachód, płynąć w ten sposób cały czas na zachód. Jak będziemy płynęli cały czas na zachód, to dopłyniemy z powrotem w to samo miejsce. No a tutaj macie pokazane Filipiny, to jest właśnie to miejsce, w którym w tak pięknych okolicznościach przyrody właśnie Magellan traci swoje życie.
Ferdynanda Magellana. Ferdynand Magellan był żeglarzem portugalskim w służbie Hiszpanii. Celem jego wyprawy było dopłynięcie do Moluków, nazywanych też Wyspami Korzennymi, leżących na Oceanie Spokojnym. Nazwa Wyspy Korzenne pochodzi od uprawianych tu przypraw korzennych, do których zaliczamy m.in. cynamon, gałkę muszkatołową, goździki i imbir. 5 statków i 270 marynarzy pod wodzą Magellana wypłynęło w rejs z portu Sanlúcar w Hiszpanii. Był 20 września 1519 roku. Wyprawa ruszyła w kierunku Ameryki Południowej. W grudniu flotylla minęła zatokę Rio de Janeiro i popłynęła na południe. Przez kilka tygodni poszukiwano możliwości opłynięcia Ameryki Południowej. W końcu statki musiały przezimować u wybrzeży Patagonii, gdzie wybudowano osadę. Doszło do buntu części załogi, jednak przywódców spisku wkrótce zgładzono. Pod koniec sierpnia wznowiono wyprawę i po dalszej penetracji wybrzeża udało się odnaleźć cieśninę, obecnie nazywaną Cieśniną Magellana. Kilka tygodni zajęło pokonanie usianej skałami cieśniny, aż w końcu, po przebyciu około 600 kilometrów, w listopadzie statki wypłynęły na spokojne wody. Magellan nazwał je Mar Pacifico, czyli Morze Spokojne, skąd wzięła się późniejsza nazwa tego oceanu. Na Ocean Spokojny wypłynęły tylko 3 spośród 5 statków, które wyruszyły na wyprawę. Jeden rozbił się u wybrzeży Patagonii, a drugi potajemnie zawrócił do Hiszpanii. Podróż przez ocean trwała prawie 4 miesiące. W tym czasie natrafiono tylko na jedną wyspę, chociaż żaglowce płynęły przez Polinezję, liczącą wiele setek wysp i wysepek. Brak wody pitnej i świeżego jedzenia spowodował śmierć znacznej części załogi. Dopiero 6 marca 1521 roku wyprawa dotarła do archipelagu Mariany. Żeglarze utracili tu część wyposażenia statków, rozkradzionego przez tubylców. Z tego powodu Hiszpanie nazwali archipelag Wyspami Złodziejskimi. Wkrótce wyprawa odkryła Filipiny, gdzie Magellan zginął w trakcie potyczki z tubylcami z wyspy Matan. Załoga, składająca się już tylko ze 117 marynarzy, na dwóch statkach pod dowództwem Sebastiana del Cana dotarła do Moluków. Udało się zabrać duży ładunek przypraw, jednak wkrótce podróżnicy stracili kolejny statek.
Ostatni statek, Victoria, skierował się z Moluków na południe, a następnie na zachód. Po kilku miesiącach żeglugi, z dala od szlaków uczęszczanych przez Portugalczyków, dotarł do wschodnich wybrzeży Afryki. Opłynął południowy przylądek Afryki i popłynął na północ, do wysp Zielonego Przylądka. Wiktoria powróciła do Hiszpanii 6 września 1522 roku. Na jej pokładzie było zaledwie 18 członków załogi. Wyprawa udowodniła, że Ziemia jest kulista oraz pokazała, że oceany są znacznie większe niż przypuszczano po wyprawach Krzysztofa Kolumba.
Przechodzimy teraz do wyprawy w XVIII wieku. Tutaj mamy James Cook. James Cook to był bardzo ciekawy człowiek. On trzykrotnie opłynął Ziemię, odkrył Hawaje, prowadził badania w Australii i na północnym zachodzie wybrzeża Ameryki Północnej. Przekroczył oba koła podbiegunowe. James Cook, tutaj macie go pokazanego, jak on wyglądał. W czasie 11 lat żeglowania po Pacyfiku on wniósł ogromnie duży wkład w poznanie naszej planety Ziemi. Jego największym osiągnięciem to chyba były osiągnięcia kartograficzne. Dzięki jego podróżom sporządzono bardzo dokładne mapy obszarów Ziemi. To były tak doskonałe mapy, że do niedawna jeszcze były używane przez nas. Oprócz osiągnięć kartograficznych należy też pamiętać o tym, że przyczynił się do poznania bardzo licznych właśnie terenów, na które przyjeżdżał, przypływał i poznawał różne gatunki roślin, zwierząt i to wszystko opisał. I dzięki temu my, dzięki tym jego opisom bardzo dokładnym, możemy dzisiaj Wam też opowiadać o tym. Możecie czytać to w encyklopediach, w podręcznikach, w książkach, w internecie. Poza tym spotkał także nowe ludy. W Australii między innymi spotkał aborygenów. Hawaje to było miejsce śmierci Cooka. Też piękne okoliczności. Tutaj właśnie na tych wyspach, na Hawajach James Cook kończy swoje życie.
Jamesa Cooka. Angielski żeglarz James Cook w czasie dwóch wypraw odbytych w latach 1768 do 1775 zbadał wiele wysp Oceanii oraz wschodnie wybrzeża Australii i odkrył Nową Zelandię. W 1776 roku wyruszył w trzecią i ostatnią podróż dookoła świata. Statki Discovery i Resolution zatoczyły szeroki łuk na Oceanie Atlantyckim i dotarły do przylądka Dobrej Nadziei, a następnie skierowały się na wschód przez Ocean Spokojny do Nowej Zelandii.
Potem popłynęli na północ, gdzie odkryli archipelag wysp, które obecnie nazywamy Wyspami Cooka. W Wigilię Bożego Narodzenia 1777 roku Cook dotarł do wyspy, którą nazwał Wyspą Bożego Narodzenia, obecnie Kiritimati. Żeglując w dalszym ciągu na północ, dotarł kolejno do Hawajów, wybrzeży Ameryki Północnej, Alaski, a następnie do Półwyspu Kamczatka w Azji. Celem podróży było między innymi odkrycie przejścia północno-zachodniego, czyli drogi z Europy do Azji na północ od Ameryki. W cieśninie Beringa zaczęły się trudności z żeglugą. Lód na Morzu Czukockim uniemożliwiał dalszą podróż, dlatego wyprawa zawróciła na południe. W listopadzie 1778 roku żeglarze ponownie dopłynęli na Hawaje, gdzie spędzili prawie 3 miesiące. Tuż przed wypłynięciem w dalszą podróż James Cook zginął podczas potyczki z tubylcami. W 1780 roku wyprawa powróciła do Anglii. Przywiozła bardzo dokładne mapy oraz opisy odkrytych wysp, ich mieszkańców, miejscowej flory i fauny.
Kolejne wyprawy to już XIX wiek, znowu Brytyjczyk. Tutaj mamy przykład David Livingstone. Był to badacz przede wszystkim Afryki. On jako pierwszy przeszedł Afrykę w poprzek. I David Livingstone badał okolice jeziora Tanganika. Poza tym odkrył też wodospady Wiktorii. I tutaj ja dla Was dzisiaj mam zagadkę, zadanie. Bardzo proszę, żebyście otworzyli sobie podręcznik na stronie 95. Tam jest mapka, powiększona mapka Afryki, powiększone miejsce właśnie, gdzie znajdują się jezioro, wodospady Wiktorii. Nie chodzi o jezioro Wiktorii, a o wodospady Wiktorii. Jak otworzycie sobie tą mapkę na stronie 95 w podręczniku, to proszę zatrzymajcie sobie na chwilę tą prezentację i odszukajcie, na jakiej rzece położone są wodospady Wiktorii. Przypominam jeszcze raz, to nie chodzi o jezioro Wiktorii, bo w Afryce mamy też to jezioro Wiktorii, ale chodzi o wodospady Wiktorii, na jakiej są rzece. I proszę, żebyście również odszukali jezioro Tanganika. Bardzo proszę, żebyście również napisali w dokumencie, który do Was przesłałam przez Classroom, właśnie to pytanie, na jakiej rzece znajdują się wodospady Wiktorii i napiszcie odpowiedź. To jest Wasze zadanie, które dzisiaj Wam zadaję z tej lekcji. A my przechodzimy dalej. Kolejne odkrycia w Afryce to z kolei znowu Brytyjczyk Henry Stanley i on odkrywa źródła Nilu. Nil to oczywiście najdłuższa rzeka na świecie, znajduje się w Afryce. Jeżeli chodzi o największą z kolei rzekę, to taka mała dygresja, największą rzeką jest Amazonka w Ameryce Południowej, natomiast najdłuższą rzeką na świecie jest Nil, który znajduje się w Afryce. Kolejne odkrycia to już wiek XX, 1909 rok. Amerykański żołnierz Peary odkrywa biegun północny. Kolejne odkrycia w XX wieku to Amundsen, to jest Norweg, polarnik, w 1911 wyprawia się na biegun południowy. Amundsen był bardzo zorganizowany, jego odkrycia były bardzo przemyślane, bardzo był dokładny w tych swoich wyprawach. Poza tym odkrył również tak zwane przejście północno-zachodnie. To jest tak zwany Northwest Passage. To przejście zaczął od Grenlandii i właśnie tutaj północną część przemierza. To była bardzo niebezpieczna droga. Wcześniejsze wyprawy nie dochodziły do końca tej podróży, dlatego że tutaj pomiędzy tymi właśnie bryłami lodu często statki były miażdżone i niestety wiele ludzi tutaj tędy, kiedy właśnie chciano przejść przez to północne przejście, nie udawały się. Mówiąc o odkryciach geograficznych, oczywiście nie możemy zapomnieć o największych górach, największej górze świata, o dachu świata, czyli o Czomolungmie, inaczej Mount Everest, która znajduje się w Himalajach. Tu przy okazji macie pokazaną trasę podróży Marco Polo, właśnie o ta słynna 24-letnia podróż, która trwała właśnie z Europy, aż przez właśnie całą tą Azję i widzimy, jak daleką i wielką podróż wykonał Marco Polo. No ale my wracamy sobie do Mount Everest. Tu znajduje się w Himalajach. Marco Polo przechodził, tak jak na początku wspominaliśmy, przez bardzo wysokie góry w środku Azji i one znajdują się w niedaleko właśnie Himalajów i to są góry Pamir tutaj. No a Himalaje, Edmund Hillary i Tenzing Norgay jako pierwsi właśnie zdobyli szczyt Mount Everest, który ma 8850 metrów nad poziomem morza i zrobili to w 1953 roku.
Kolejne odkrycia w 1960 Francuz Picard odkrywa Rów Mariański. Rów Mariański to najgłębsze miejsce na Ziemi. Ma ponad 10 km, prawie 11 km głębokości. Tutaj dla przykładu macie pokazane właśnie, jak wysokie są, mają prawie 8 km nasze największe góry świata. Nasze Tatry widzimy i rysy takiej wielkości i porównanie właśnie tej głębokości rowu Mariańskiego, który znajduje się na Oceanie Spokojnym. No a na zakończenie, trochę pół żartem, pół serio, Ziemia jest kotem, który bawi się Australią. I tu na zakończenie chciałam Wam podziękować za ten czas. Mam nadzieję, że prezentacja Wam się podobała, że dowiedzieliście się paru ciekawych rzeczy i proszę, przypominam o tym, żebyście wykonali zadanie, które podałam Wam przy okazji zdobywania Afryki, odkrywcy, który zdobywał Afrykę. Nie zapomnijcie przesłać mi go przez Google Classroom. A tymczasem życzę Wam wszystkiego dobrego i do zobaczenia, mam nadzieję szybko, a jak nie, to do usłyszenia może na kolejnej takiej lekcji.